Em, dzisiaj em, będziemy budować em, swój pokój, kolejny w bazie. Em, no jak widzicie, mam znowu teksturpaka tego, bo chyba na, ta, teraz na każdych odcinkach będę miał tego teksturpaka. I jak teraz widzicie, albo jeszcze nie zauważyliście, mam nowego skina. Um, to jest skin zrobiony um, jako Alex, tylko że e, to jest tak jakby Steve. Bo chciałem mieć takie chude ręce, więc no. E, no i on wygląda, no bardzo dużo jest tutaj znaków Creepera. Jest na koszulce, na spodniach i jeszcze pod pelerynką mam. Chyba teraz nie zobaczę. O, jest. Jest. Um, no i mam taką tutaj maskę. Um, aha. <laughs> To, to wygląda, jakbym płakał. Nie no, kurde, bo coś mi się chyba kliknęło tam. I teraz wygląda, jakby jedno oko płakał. Mm. Tutaj mam włosy i tutaj mam jeszcze e, takie, takie czarne, tak ten. Takie, że tutaj jest, no takie jak miałem na normalnym koncie. <laughs> Ile ja mam pingu. Dobra. E, więc możemy przechodzić do robienia już. E, zakładam sobie zbroję. Mm, I oczywiście wszystko wziąłem. Mam tutaj coś? Nie. Wszystko oczywiście wziąłem oprócz jednej rzeczy. Oprócz tego. Oprócz spruce planks. Już mam. Um, oczywiście możecie się zastanawiać, co to jest za pomieszczenie, um, kiedy one powstało e, i co i jak. I te pomieszczenie ogólnie powstało e, wczoraj na live'ie e, u Kajtela.
E, Owca Kajtel możecie sobie zobaczyć. Tutaj już nie ma zbrojowni, bo zatonęła zbrojownia. Bo ogólnie robiliśmy takie, no, kilka rund robiliśmy. Robiliśmy trzy rundy, tak. No i um, pierwsza runda była taka trochę trudna, trochę łatwa, trochę średnia. Potem było trochę takie, no był taki level średni, średniawy i potem był hardcore, w sensie, że bardzo trudny, nie? Ale na, na hardkorze chyba szybko polegliśmy. No i tutaj um, było coś innego, ale ja już zbudowałem tutaj, żeby było ładnie, żeby był ładny pokój. Więc nie, tutaj nie. Więc możemy gdzieś zrobić sobie tutaj na przykład. Możemy, czemu tu jest taka dziura? Nie wiem. Dobra, więc tutaj sobie przejdziemy. Mi się zdaje, że może być najgorzej z tym. <laughs> Z kopaniem, bo, bo ja mam dużo, mam bardzo dużo. <laughs> Jest teraz bardzo dużo pingu, więc może być słabo. Prawie dwa tysiące pingu mam. Jeszcze nigdy tak na serwerze moim nie miałem. Ym, tutaj mam. Dobra. Myślę, że jak wykopię już to, ten węgiel, to tutaj będziemy mogli robić pokój. Czyli tutaj i do końca tego węgla. Dobra. I tak może być. I tutaj sobie dodamy, żeby było trochę większe oczywiście. I będzie. Dobra, więc podłoga. Albo nie, najpierw zrób, zróbmy wejście, żeby było ładne. O, o. Dobra. Więc możemy tu zrobić sobie.
Dobra. Dobra, widzowie, to widzimy się, jak już zrobię tutaj trochę, no, jak większość, jak już tutaj zapełnię. Mówię, teraz trzeba tutaj zakleić. Dobra. Dobra, i tutaj zapełnimy. Dobra. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Teraz tutaj tą ścianę rozwalamy. Dobra, tu, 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 tu. Dobra. Zrobimy sobie crafting. Tutaj jeden, tutaj drugi, tutaj. Cyk. Um, drzwi i chest. Dobra. No i tak to wygląda. I jest fajnie. Można, no jed, jedynie to nie da rady tam spać, ale to już to, to już to ogarniemy. No.
No i zrobiliśmy już. <laughs> Dobra. No i tak wygląda sobie. Nowy człowiek wchodzi. A, stąd, stąd wchodzi. Patrzy, patrzy. Widzi takie coś. Widzi, że nie ma innego łóżka. Więc sobie może tu poskakać. Idzie sobie usiąść, ogląda. Potem wysiada. Idzie tu. Idzie tu, tu. Idzie spać. Wiem trzy. O, tu. Gaz, gaz. A, i... No. Za, za, za fajnie to nie jest. O. No i zrobiłem tutaj... Um, <laughs> no. I tutaj jest takie coś. Są tutaj pieniądze, dziesięć milionów nawet. No i tutaj dajecie ludziom bilety. Mm, teraz idzie się tu. Otwiera się, jeśli ma się bilet oczywiście. Albo wejściówkę, w sensie tutaj. No i uwaga. W sensie nie taka uwaga szkolna, tylko uwaga. <laughs> Zanim wejdziesz, musisz dołączyć na Discorda. Link. Tutaj jest link do Discorda. Teraz jest nieaktualny, bo coś się zepsuło, ale no.
I tutaj jest Discord Bicolorata, Bicolo dwa tysiące dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj się idzie i wtedy włączam muzę. Ja oczywiście sobie tutaj stoję, jest noc i sobie gramy. No. A tutaj jest bank, jeszcze nie, jeszcze nie jest oficjalnie, nie tu. Kurde, wy znacie, wy, wy teraz, jak ktoś wbije z was, to będziecie znali kordy. To jest takie coś, takie coś, takie. Ogólnie tutaj jest pełno. Jeśli ktoś wa-, da takie właśnie pieniądze um, do mnie tutaj, no to można właśnie coś zakupić. Tutaj na przykład jakąś rangę M P parę set. Są takie rangi. Jest admin, e, default, e, to jest gracz, e, ale chyba nikt nie chce zakupić gracza, jeśli masz go na start. <laughs> E, ekipę za te pieniądze e, w Minecrafcie nie można. Um, Game moda można. TikTok, jeśli jest, jeśli nagrywasz na TikToku i, i ty, jeśli masz na YouTubie kanał. No. W sensie, że nagrywasz na YouTubie też. Więc tutaj jest baza. Tutaj jest pokój kolegi. I mój kolega dał tutaj to. Dał główkę Paliona. Ja napisałem mu, że... I jest nowa aktualizacja, może widzieliście już, nie na bank widzieliście, ale u Kajtela może nie. Um, że jest takie coś tutaj, um, tu jest takie coś jak Wojanowice. Więc już wam mówię, o co tutaj chodzi. Chodzi tutaj, um, że na przykład tam pisze nick właściciela. Jeśli będzie nowa osoba jako właściciel, e, no to będzie tam napisane. Dobra? I też jest na przykład takie coś, jak wygląda najlepsza ranga. No i pisze ekipa. E, I potem jest example, lobby. E, lobby niepotrzebne jest, bo jesteś, jesteście cały czas na innym lobby. Um, no i potem jest najlepszy gracz na tym serwerze, czyli który ma najlepszy gracz, który ma wypasione itemy.
A no i to jest Skytel. Więc źle napisałem I P. Więc jeśli chcecie go... No i jeśli będzie lepszy gracz i zauważę to na moim serwerze, albo ktoś mnie o tym poinformuje, to zobaczę to, no i wtedy będzie ta tabelka zmieniona. No i I P, pomyliłem się, bo napisałem tylko Wojanowice, a to jest I P Wojanowice is real. Więc... Ale zapraszam na serwer Wojanowice is real. Um, dzisiaj akurat będę teraz właśnie wyłączał whitelistę na jeden dzień, czyli na dzisiaj. Więc teraz właśnie wyłączam. A i na tabie jest właśnie takie coś, zapiszę Wojanowice. Zrobiłem teraz takie coś, bo tam to było takie trochę brzydkie. I teraz jest takie coś, zapiszę Wojanowice i są ranki. A więc teraz właśnie pokazuję, że wyłączam whitelistę. A, była wyłączona. Więc może, możecie wchodzić, wbijać na serwer i zapraszam. Tylko proszę nie niszczcie mi baz, bo wy znacie kordy. Bo, bo w jednym momencie włączyłem przez przypadek kordy, a chciałem po prostu usunąć czat. Bo teraz, teraz nie działa mi takie coś, więc no. Więc yy, tak samo zapraszam na mojego Discorda, macie link w opisie mojego kanału. Yy, jeśli wczoraj wam nie działało, to spokojnie już działa na pewno, bo wczoraj był jakiś tam błąd, yy, że nie działało, bo chyba źle zrobiłem, bo teraz jest, że nigdy nie wygasza ogólnie. I dlaczego tu jest tyle pająków, tego nie wiem. Ja tu zginę. Co tu się dzieje? Ej, ale tak jakby mam przewagę, bo mam lagi. A one... Oj, o. Dobra. Dobra, już wygrałem. Dobra, więc... Więc... Nie, wy...
No, już się nie ma. Więc um, to by było na tyle. E, no i tak samo właśnie e, do jeszcze mojego sklepu, żeby zakupić sobie rangę, na przykład ekipa albo inne tam rangi są, na przykład możecie zostać wojanem i dostaniecie nick wojan. Um, na przykład też można nubka, e, ptysia e, i wyjściówki jeszcze nie ma e, płatnej, tylko można ją zdobyć na losowaniu albo dzisiaj wejść sobie i zdobyć ją na zawsze, e, albo do kolejnego sezonu. Nie wiem, czy będę robił różne sezony, czy nie, ale wiem, że postaram się zbudować, mm, bo domu ptysia na pewno nie zrobię, ale postaram się zbudować wieżowiec ptysia, bo wieżowiec ptysia jest nawet e, łatwy do zbudowania. Więc no. Um, a i do e, teksturpaka um, też macie link w opisie mojego kanału. Wszys- wszystkie rzeczy, co są takie, no, co są o serwerze, to macie um, link w opisie mojego kanału, czyli macie na przykład, um, jakby to powiedzieć, macie tam um, macie tam, czekaj, co tam było? Był link do Discorda i jest nadal już nowy. Um, jest sklep i po sklepie jest resource pack, tekstur pack chyba. Resource pack teraz. Więc no. Spadam w otchłań i nie mam skina. O. I tutaj jest ogólnie spawn. Ty, tylko, tylko na dole. Tutaj jest. Nie wiem dlaczego miałem tutaj, ale w różnych miejscach się tutaj spawnujecie blisko tego. Więc um, zapraszam.
I nie wiem dlaczego, ale czegoś mi tutaj brakuje. Tak jakby czegoś tutaj nie ma. Nie, nie wiem czego, ale czegoś tutaj nie ma. Mm, tutaj możecie, możecie zbudować swojego skina, jeśli administracja albo ktoś z adminów wam pozwoli. Um, albo na przykład ja, albo z ekipy, to już zależy. O, o, o! Pobiłem pierwszy raz swój rekord pingu. cztery tysiące sto sześćdziesiąt siedem, super. Tutaj jest, nie wiem co to jest dokładnie. Tutaj dom Paliona słabo nam wyszedł, a środek to jest w ogóle. Um, Czanki mi się wczytują. Tutaj nie ma, no tutaj nie będzie nawet e, domku ptysia. Tutaj to zostanie małe Wojanowice. E, ale mm, tak jakby sobie wybudowałem sobie tutaj dom, nie? Ale już tego domu tu nie może być, bo tu jest wieżowiec ptysia. Więc będę musiał to usunąć. Ale jeśli jeszcze chcecie zobaczyć, siedem tysięcy pingu miałem. Jeszcze mnie wywaliło z serwera. Ja się nie dziwię, nie? Jak siedem tysięcy pingu miałem. O. A. E. E, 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 co? Aha. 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 O. Co jest? Internet jest z Rosji znowu. Dobra, no. Więc kiedy tutaj było coś. Kurde. Nie ma. Okej. Jakby Wojanowice na moim serwerze się usuwają, ale okej. Um, więc zapraszam na mój serwer. Um, potrzebne rzeczy macie w opisie. I ładnie wszystko jest wybudowane oprócz domu Paliona. Pokażę wam nawet środek. E. E. Co? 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 Ja nie mam cheatów!
Tutaj jest toaleta niezrobiona. Ogólnie ten dom, no, zapomnieliśmy kompletnie o tym domu, więc nie jest zrobiony. A tutaj to pff, już w ogóle. Tak jakby nie patrzeć na dach, to jest nawet git. Ale jak już tak patrzę na dach od tego boku, no właśnie. To by było na tyle. Cześć.